Siemanko, widzowie. Przepraszam was, że nie było dzisiaj filmu z karnetu, jak mówiłem w ostatnim shorcie. No. No i co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, wybił się ten film. Co? Co ja powiedziałem? No, ten. Jutro będzie filmik z tego, jak będę grał w Brawl Stars. Dzisiaj już kupiłem sobie ten Brawl Pass. Oczywiście chromatyczny. Będzie, nie wiem, jakiś filmik z wbijania tego Brawl Passa z cukierków. Jutro też jest nowy boss RT. Sobie go sprawdzimy. No, jutro na pewno będzie filmik z karnetu i ogólnie. No i jeszcze chciałem dodać wam harmonogram filmów, na którym jeszcze się muszę zastanowić, ale zastanowię się w montażu, gdy już będę chciał tutaj dodawać, tutaj dodam takie napisy, to jest harmonogram. No. A na razie to mamy zadanie takie, to żeby w tygodniu wypuszczać dwa filmy. Daily nie zrobię, bo kiedyś próbowałem i no nie skończyło się dobrze. No, co mogę więcej powiedzieć? Nie wiem. Żegnam. Pa.